Oddaj samochód moim rodzicom i nie dbaj o to, jak ciężko na niego zapracowałeś. Powiedział mąż. Zanim przejdziemy dalej, napisz, z jakiego kraju oglądasz wideo. Miłego słuchania. Olia zawsze wiedziała, jak zarabiać pieniądze. Nie głośno, bez fanfar, ale stabilnie i mądrze. W wieku trzydziestu czterech lat była szefową działu marketingu dużej firmy dystrybucyjnej i mieszkała w dwupokojowym mieszkaniu na siódmym piętrze, kupionym trzy lata temu z kredytem hipotecznym, który spłaciła sama, bez niczyjej pomocy. Na ścianach wisiały zdjęcia z podróży służbowych, a na półkach książki o ekonomii behawioralnej, wymieszane z roślinami, które pamiętała podlewać. Była przyzwyczajona do samotności, ale nie tęskniła za nią. Po prostu żyła tak, jak umiała. Rano kawa i podcast w słuchawkach, wieczorem prysznic, kotlety z indyka i telefon do mamy. Slawek pojawił się znienacka. Wyszedł spod maski jej samochodu na stacji benzynowej i wytarł ręce w szmatę, patrząc jej prosto w oczy, jakby czekał na spotkanie z nią od dawna. Wiotki uśmiech, wypalony tatuaż na nadgarstku, opalone ramiona i sposób, w jaki mówił, jakby znali się od wieków. Powiedział mi, że ma własną stację benzynową, małą, ale obiecującą, że kocha stare motocykle i smażone jajka z papryką. Kilka tygodni później pili wino w jej kuchni, śmiejąc się z filmu, którego nie skończyli oglądać, a miesiąc później Slawek wprowadził się do niej, tymczasowo, dopóki nie skończy garażu. Czas się przeciągał. Rano prasował koszulę, niezręcznie zerkając w jej stronę, wieczorem pytał, czy może kupić arbuza. Nie był leniwy, jeździł po warsztatach, wymieniał olej, kłócił się z klientami, naprawiał, sprzedawał. Ale jednocześnie nigdy nie przynosił do domu stabilnych pieniędzy, a Olia się nie spieszyła. Była szczęśliwa, nie tyle z powodu mężczyzny w domu, co z samego poczucia, że ktoś jest w pobliżu. Ktoś ją przytula, pyta, jak minął dzień, ktoś puszcza bańki w łazience, gdy malowała paznokcie. Pierwsze sygnały nie pojawiły się od razu. Żartobliwie powiedział, daj spokój, teraz jesteśmy jednym i tym samym. Gdy zapytała, kto zjadł cały jej jogurt. Następnie mimochodem dorzucił, ukrywasz przede mną swoje hasła? Kiedy nie mógł odblokować jej laptopa. Potem mimochodem zauważył, że ma dobre konto bankowe, jakby to sprawdził. Olia zaśmiała się wtedy. No i co z tego? Nie wiem, co ktoś powiedział. To nie tak, że prosi o przepisanie mieszkania. On po prostu żartuje. Po prostu się rozluźnił. Ale coś zaczęło się zmieniać. Zaczął rzadziej prosić o pozwolenie, częściej stawiać przed faktem dokonanym. Kupił sobie drogi zestaw narzędzi, twierdząc, że to inwestycja w społeczność. Przyniósł do domu suszarkę do butów, mówiąc, że się przyda. Olia westchnęła, ale nie kłóciła się.
Dzieciństwo nauczyło ją, że lepiej milczeć dla świętego spokoju. Załatwimy to później. A potem dostała premię. Tę samą, za niekonwencjonalną kampanię reklamową, którą przeprowadziła wbrew sprzeciwom swoich przełożonych. To było jej osobiste zwycięstwo. Pieniądze, które marzyła wydać na lustrzankę cyfrową, aby w końcu zacząć robić zdjęcia tak, jak chciała jeszcze na studiach. Wyobrażała sobie wczesny poranek, brzeg rzeki, kaczka startująca z wody i uchwyciła ten moment. Nie dla Instagrama. Dla siebie. Kiedy wróciła do domu z pracy, położyła torbę na progu i nie zdejmując butów, powiedziała na głos, więc, kamera, idziemy cię wybrać. Ale w domu było cicho. Slawek wrócił później, szczęśliwy, z butelką szampana. Zgadnij, co zrobiłem. Oznajmił, wkładając butelkę do lodówki. Olia odwróciła się do niego z pytaniem w oczach. Kupiłem mamie pralkę. Oznajmił radośnie. Tę z pionowym załadunkiem. Marzyła o niej. Olia zamarła. Za jakie pieniądze? Zapytała spokojnie. Slawek wzruszył ramionami, cóż, mówiłaś, że mamy teraz wspólny budżet. A na koncie były pieniądze. Olia w milczeniu poszła do sypialni, usiadła na brzegu łóżka, spojrzała na podłogę. I nagle zdała sobie sprawę, kamera zostanie przełożona. Znowu. Spełniło się czyjeś marzenie. Ale nie jej. Coś ciężkiego i znajomego zacisnęło się w jej piersi, uczucie, jakby znów proszono ją o cierpliwość. Znowu mówili, później. Tylko że to później jakoś zawsze przychodziło do innych. Tamara Arkadiewna miała szczególny talent, potrafiła oglądać telewizję jednocześnie z trzema innymi zajęciami i ani razu nie pogubiła się w fabule. Program kulinarny, serial telewizyjny z aktorką z lat dziewięćdziesiątych i program polityczny. Wszystko było w tle jej życia jak obowiązkowy dodatek. Olia po raz pierwszy zetknęła się z tym podczas wizyty w mieszkaniu rodziców Slawika. Tamara siedziała w fotelu pod ścianą, trzymając pilota jak berło, a telewizor był włączony tak głośno, jakby rozmawiała z sąsiadami za ścianą. Olia zaproponowała, żeby go ściszyć, ale w odpowiedzi usłyszała, tak to lepiej odbieram. Na wypadek, gdyby powiedzieli coś ważnego. W tym momencie zdała sobie sprawę, że nie ma zwyczaju się tu kłócić. Piotr Iwanowicz był milczący, ale precyzyjny w swoich prośbach. Nie prosił o wiele, tylko o podwiezienie na benzynę, obejrzenie hamulców lub pomoc w opłaceniu ubezpieczenia, ponieważ tegoroczne ceny były po prostu bestialskie.
Mówił bez insynuacji, w bezpośredni sposób, jakby myślał, że Olia od dawna uczestniczyła w transakcji. Olia zastanawiała się, jak szybko stała się częścią tej rodziny, nie czując się w niej naprawdę akceptowana. Sławek wyjaśnił wszystko w prosty sposób. To są moi rodzice. I twoi, jak się okazuje. Wszystko, co dla nich robimy, jest inwestycją w lojalność. Jeśli chcesz, by traktowali nas później po ludzku, musisz dać im przykład już teraz. Mówił pewnie, jak ktoś, kto przeczytał przynajmniej jeden artykuł o zarządzaniu, a Olia przytaknęła, choć coś w środku się opierało. To było jak ciche wewnętrzne nie, ale potem tego nie usłyszała. Albo udawała, że tego nie słyszy. Z czasem tych inwestycji było coraz więcej. Jak kupowanie proszku do prania po drodze, mama lubi tylko określony rodzaj. Potem przelewanie pieniędzy na zaliczkę, bo tacie się nie kalkulowało. Olia nie miała nic przeciwko, ale za każdym razem jej udział coraz bardziej przypominał obowiązek. I nie chodziło o pieniądze, stać ją było na pomoc. Problemem był ton. Ton, który stawał się coraz bardziej bezosobowy, jakby była tylko pozycją w rodzinnym dziale księgowości. A potem zaczęło się gadanie. Nie w twarz, ale przed nią. W kuchni, na balkonie, w salonie, Tamara Arkadiewna dyskutowała z przyjaciółką, jaką Sławik ma dobrą żonę, mądrą, dobrze zarabia, ale jest trochę surowa, ale to nic, zniesie to. Piotr Iwanowicz powiedział kiedyś, Sławik ma szczęście, teraz nie musi nic dźwigać, wszystko robi jego żona. Brzmiało to jak pochwała, ale w rzeczywistości była to ocena bezceremonialna, zimna i bardzo trafna. Pewnego wieczoru Olia nie wytrzymała. W kuchni, kiedy czajnik jeszcze szumiał, a za oknem było ciemno, powiedziała Slawikowi, że nie podoba jej się to, co się dzieje. Że zaczął wydawać pieniądze bez dyskusji. Że nie czują się jak rodzina, ale jak projekt, w którym ona jest głównym sponsorem. Wysłuchał jej, podrapał się w tył głowy i skinął głową. Zrozumiałem. Nie zrobię tego więcej. Wszystko tylko razem. Olia poczuła ulgę. Niewielką, ale jednak. Pomyślała nawet, że może nie jest tak źle. Że jeśli będzie mówić spokojnie i na czas, wszystko da się załatwić. Minął tydzień. Przez ten czas nic wielkiego się nie wydarzyło. Zwykłe dni, praca, telefony, leniwe rozmowy przed snem. Olia znów zaczynała czuć, że być może wszystko się stabilizuje.
Do czasu, gdy w środku dnia zadzwonił jej telefon, a kierownik banku wyjaśnił, czy rzeczywiście jest poręczycielem kredytu. Olia była oszołomiona. Okazało się, że Slawek wziął pożyczkę na trzydzieści tysięcy, na narzędzia do rozbudowy warsztatu. Zrobił to po cichu, szybko i bez żadnej dyskusji. Pożyczka była wystawiona na niego, ale bank twierdził, że była jego oficjalną partnerką z dobrą historią kredytową. Bez niej nie dostałby zgody. Olia nie mogła uwierzyć, że to się znowu dzieje. Znowu jesteśmy razem, znowu nie masz nic przeciwko, prawda, znowu załatwimy to później. Tylko teraz stawka była wyższa, a poczucie zdrady bardziej dotkliwe. Czuła się nie jak żona, nie jak partnerka, ale jak kura znosząca złote jajka, która zaraz zostanie oskubana. Zaproszenie na rodzinną kolację nie przyszło w kopercie ani przez telefon. Slawek powiedział to od niechcenia, gdy naprawiał drzwi lodówki, które utknęły od miesiąca. Mama chce zorganizować mały wieczór, aby uczcić początek nowego etapu, powiedział, nie precyzując, o jaki etap chodzi. Olia zapytała wtedy, którego? Wzruszył tylko ramionami, po prostu życie toczy się dalej, chce czegoś ciepłego i domowego. Przytaknęła, nie zadając więcej pytań. Nie była już zaskoczona, że w ich życiu miały miejsce rodzinne wydarzenia, w które była zaangażowana po fakcie. Tego wieczoru, jak zawsze, mieszkanie Tamary Arkadiewny tętniło nerwowością, pachniało smażoną cebulą i tanimi perfumami. Stół pękał w szwach od jedzenia, holodetów, sałatek z majonezem, kurczaków nadziewanych grzybami. Ciotka Galia siedziała już na kanapie z karmelkami w torbie, Piotr Iwanowicz wkładał świeżą koszulę, a w domu było głośno jak na dworcu kolejowym. Olia uśmiechała się dyskretnie, nakładała na talerze, podawała, grzecznie słuchała. Nie wiedziała, czego się spodziewa po tym wieczorze, ale było w niej napięcie, nie takie, które sygnalizuje kłopoty, ale takie, które pojawia się przed czymś wielkim, jak przed burzą, kiedy niebo jest jeszcze jasne, ale wiesz na pewno, że zaraz nadejdzie. Kiedy wszyscy usiedli, Slawek wstał z kieliszkiem i zaczął wznosić toast. Był żywy i zrelaksowany, jak prezenter na imprezie. Mówił o miłości, o wsparciu, o tym, jak ważne jest, aby pomagać sobie nawzajem w życiu, zwłaszcza rodzicom, którzy dali z siebie wszystko. Mówił o tym, jak Olia i ja podjęliśmy ważną decyzję, aby podziękować rodzinie. Olia słuchała w milczeniu, jej palce drżały, ale trzymała widelec, jakby był jej kotwicą. Tamara Arkadiewna, rozpromieniona, wstała i wyjęła z kredensu pudełko przewiązane wstążką. Wstążka miała kokardę, jak w reklamie. Cóż, skoro syn nie powiedział mi od razu, to ja ci powiem, zachichotała, mamy teraz na kołach prawdziwy samochód. Wnętrze, klimatyzacja, pilot, wszystko jak w kinie.
Odwiązała pudełko i wyjęła breloczek. Kluczyki. Metalowy znak nie był tylko zakupem, znak, że wszystko zostało już ustalone. Olia spojrzała na niego jak na pilota do bomby. Wszyscy klaskali, ktoś gwizdał, ktoś wstał, by uściskać Slawika. Siedziała bez ruchu, z dreszczem między łopatkami. Wiedziała, że nie miał pieniędzy na taki zakup. Wiedziała, co oznacza zwrot Olia i ja zdecydowaliśmy. Wiedziała, kto wpłacił zaliczkę. Jej premia, jej wakacje, jej marzenie. Śmiech, brzęk kieliszków, poklepywanie po ramieniu, wszystko to stało się tłem dla jej ciszy. Wstała, przeprosiła i wyszła na balkon. Było chłodno. Zdejmując buty, zapaliła papierosa. Nie dlatego, że chciała, ale żeby mieć zajęte ręce. Miasto przed nią jarzyło się oknami, jak panel przycisków windy, i wydawało się, że jeśli naciśniesz niewłaściwy, pojedziesz na niewłaściwe piętro. Kiedy stałam się źródłem zamiast osobą? Pomyślała. Kiedy przestałam być pytana, a zaczęłam być uwzględniana w kosztorysie? W którym momencie moje imię stało się pozycją w budżecie rodzinnym, a nie osobą z pragnieniami, granicami i zmęczeniem? Przypomniała sobie, jak jej mama nauczyła ją zarabiać, jak jej pierwsza praca jako studentki sprawiła, że była z siebie dumna. I jak teraz, po tych wszystkich latach pracy, patrzy, jak jej pieniądze zamieniają się w czyjeś prezenty, za które dziękują nie jej, ale komuś, kto po prostu jest. Przyszło mi na myśl zdanie jak z jakiegoś starego filmu, kura znosząca złote jajka nie powinna zadawać pytań. Dopóki znosi jajka, wszyscy ją kochają. Kiedy przestaje, szukają następnej. Olia wzięła głęboki oddech i zgasiła papierosa na poręczy. Nie płakała. Po prostu stała, patrząc na miasto, w którym coraz bardziej wydawało jej się, że jej dom jest tylko dekoracją. A ona nie była jego panią, tylko postacią. Postacią, która przypadkiem przypomniała sobie, że ma prawo zejść ze sceny. Slawek uwielbiał spektakularne gesty. Nie miał dyplomów ani długich przemówień, ale miał wewnętrznego reżysera, który nawet banalnej chwili nadawał szczególną powagę. Dlatego przekazanie rodzicom kluczyków do samochodu zorganizował jako osobne święto, ze zdjęciami, toastami, przygotowanym monologiem i podkładem muzycznym z telefonu. Wszyscy się śmiali, krzyczeli hurra, klaskali i nagrywali wideo, podczas gdy on trzymał breloczek nad głową jak znicz olimpijski. Tamara Arkadiewna przytuliła go, ocierając łzy, a Piotr Iwanowicz powiedział, oto on, prawdziwy syn. Prawdziwy mężczyzna. Olia stała obok niego, uśmiechając się ustami, ale nie oczami. Nikt nie zauważył, że jej dłonie były zaciśnięte w pięści, a toast wzniosła gładko, bez drżenia. Nikt nie podejrzewał, że to jej ostatnia rola w tym rodzinnym przedstawieniu.
Następnego dnia, nie mówiąc nikomu ani słowa, umówiła się na spotkanie z prawnikiem. Po raz pierwszy od lat czuła się jak uczennica idąca na poprawkę, zdenerwowana, zdezorientowana, z lekkim dreszczem. Ale prawnik wydawał się spokojny, nawet trochę roztargniony i mówił prostymi słowami. Wysłuchał jej historii, pokiwał głową, zrobił notatki i w końcu powiedział: nie jesteś pierwsza. I obawiam się, że nie będziesz ostatnia. Pomógł jej sporządzić wniosek o podział majątku, wyjaśnił, jak przelać środki na oddzielne konto i co zrobić, gdy zacznie się presja. Olia wyszła na zewnątrz, usiadła na ławce przed budynkiem i długo przyglądała się swoim dłoniom. Były suche, spracowane, z wyraźnym zarysem żył, ręce kobiety, która zbyt długo się rozciągała. Następnym krokiem było coś, czego wcześniej unikała, przeniesienie wszystkich oszczędności do osobnego banku. Żadnych powiadomień, żadnych niepotrzebnych rozmów. Na stole leżała teraz tylko jej nowa umowa, podpisana wyraźnie i pewnie. Stare konto, na którym leżały wspólne pieniądze, pozostało puste. Tak samo jak jej wiara w my. Ale życie to dziwna rzecz, w momencie, gdy zaczęła budować dystans, Slawek nagle zaczął się zbliżać. Jakby czuł, że lina jest rozciągnięta do granic możliwości. Wrócił do domu z kwiatami, po raz pierwszy od wielu miesięcy. Nie zgadł odmiany, kupił gerbery zamiast ulubionych róż, ale powiedział, że po prostu chciał zrobić coś miłego. Dzień później zaproponował wyjazd nad morze, na kilka dni, żeby się zjednoczyć, odpocząć, zrestartować. Olia była zaskoczona, ale zgodziła się. Nie dlatego, że w to uwierzyła. Ale dlatego, że chciała mieć pewność, że jej decyzja nie była pochopna. Chciała dać sobie szansę na sprawdzenie, co jeśli? Na wybrzeżu było wietrznie, ale jasno. Spacerowali brzegiem morza, pili kawę z papierowych kubków, nawet się śmiali. Slawek chwycił ją za rękę i powiedział, że wiele zrozumiał, że zachował się jak głupiec, że chce zacząć od zera. Olia skinęła głową i słuchała. Chciała, żeby to była prawda. Naprawdę chciała, żeby to była prawda. Ale w środku, pod tymi wszystkimi ciepłymi słowami, pulsowała myśl, bał się nie utraty jej, ale utraty komfortu. Utraty stabilności, a nie kobiety. W drodze powrotnej Slawek zasnął na jej ramieniu. A ona patrzyła przez okno i wyobrażała sobie, jak mogłoby wyglądać jej życie, bez kredytów, bez narzuconych toastów, bez roli finansistki rodzinnego dramatu. Wyobrażała sobie, jak idzie piaszczystą ścieżką gdzieś w Peru, z aparatem fotograficznym, łapiąc w kadrze dzieci biegnące do morza. Marzyła o tym wyjeździe od dawna, ale ciągle odkładała go na później, remont, prezenty, lodówka do mieszkania rodziców. Dwa dni po wycieczce została w pracy dłużej niż zwykle.
Jej koledzy już wyszli, światła w biurze zgasły, pozostała tylko lampka nad biurkiem. Na ekranie umowa najmu. Mieszkanie w innej części miasta, jasne, małe, z widokiem na park. Kliknęła podpisz i natychmiast poczuła, jak napięcie w plecach ustępuje. Tego wieczoru nie poszła do domu. Wzięła spakowaną torbę z szafki i zamówiła taksówkę pod nowy adres. Nowe mieszkanie było prawie puste. Tylko łóżko, białe ściany i pudło z książkami. Postawiła torbę na progu, weszła boso na laminowaną podłogę, otworzyła okno i odetchnęła głęboko. Na ścianie, przypięte guzikiem, wisiało już zdjęcie, to samo, które wydrukowała rok temu. Amerykańskie południe. Droga wzdłuż zbocza, chmury przylegające do szczytów i ocean mieniący się poniżej. Wpatrywała się w zdjęcie i po raz pierwszy od dawna poczuła się, jakby tam była. Nie była obca we własnym mieszkaniu. Nie współtwórczynią czyichś projektów. Ale kobietą, która wróciła do siebie. I zaczęła od nowa. Znowu zjedliśmy kolację u Tamary Arkadiewny. Okazja była wciąż ta sama, samochód. Ale teraz była to oficjalna uroczystość, jak to ujął Slawek. Biegał po kuchni z miską sałatki w dłoniach, pocieszał ojca, obserwował serwowanie, a jednocześnie nie zapomniał rzucić w powietrze wersów typu „Dziś powinniśmy podziękować, wszystko wyszło tylko dzięki niej, to nasze wspólne święto”. Olia przyjechała punktualnie o siódmej, zgodnie z umową. W czarnym golfie, z prostymi plecami, w nowych butach. Prawie nic nie mówiła. Uśmiechała się tylko, podczas gdy wszyscy brzęczeli kieliszkami i klepali się po ramionach. Slawek promieniał. Czuł się jak król, który w końcu otrzymał koronę, nawet jeśli była kupiona na kredyt. Gdy wszyscy usiedli, wstał, poprosił o uwagę, nalał sobie wina i rozpoczął przemowę. Podziękował rodzicom za wsparcie, za życie, za wychowanie. Podziękował przyjaciołom za to, że byli przy nim. A potem, zwracając się do Oli, powiedział, ale szczególnie chciałbym podziękować tej wspaniałej kobiecie. Bez niej nic nie byłoby możliwe. Jej wiara, jej pomoc, jej cierpliwość sprawiły, że ten dzień był możliwy. Podnieśmy nasze kieliszki do Oli. Zasygnalizował klaskać. I zaczęli klaskać. A ona siedziała bez ruchu. Jej głowa dzwoniła pusto, jakby filiżanka właśnie przewróciła się na wyłożonej kafelkami podłodze.
Wstała powoli. Nastąpiła długa, niewygodna pauza. Wszyscy zamarli, spodziewając się, że powie, dziękuję, miło mi. Ale nie to powiedziała. Powiedziała to spokojnie, bez histerii. Po prostu jako fakt. Że pieniądze, które wydał, nie były aktem miłości, ale aktem zaufania. A zaufanie, podobnie jak miłość, nie jest gumką. Kończy się, gdy jeździ się nim jak samochodem z przebitym bakiem. Powiedziała, że nie będzie już pokrywać cudzych zakupów, cudzych życzeń, cudzych obietnic. Że sam wziął pożyczkę, sam dał jej samochód, więc sam za niego zapłaci. A ona wypadła z gry. Przez chwilę było bardzo cicho. Potem ktoś próbował zażartować, ktoś zakaszlał niezręcznie, ale ona już się odwróciła i zmierzała do drzwi. Cisza ciągnęła się za nią jak pióropusz. Nie odwróciła się. Ani na głos Slawika, ani na spojrzenie Tamary, ani na Aghę sąsiada, który przyszedł do pożaru. Slawik stał sam na parkingu, jeszcze nieprzyzwyczajony do samochodu. Błyszcząca maska, wstążki na lusterkach, a on tam, bez żartów, bez toastu, bez żony. Piotr Iwanowicz kłócił się z Tamarą, kto zatankuje, dlaczego bak jest prawie pusty, gdzie są kluczyki. A Slawik milczał. Patrzył na drogę, nie wiedząc, dokąd jechać. Po raz pierwszy w jego oczach nie było pewności siebie. Tylko dezorientacja. I pustka. Wyglądał jak człowiek zapomniany na planie filmowym po ostatnim ujęciu. Król bez tronu. Bez publiczności. Bez ludzi. Tymczasem Olia siedziała na podłodze w swoim nowym mieszkaniu. Przed nią stało pudełko z aparatem, otwarte jak tort urodzinowy. Na ścianie wisiało jej pierwsze zdjęcie. Krajobraz. Wczesny poranek, brzeg, światło kładące się miękko na wodzie jak koc. Zrobiła je wczoraj, kiedy wyszła na spacer po nowej okolicy. Po prostu wyciągnęła aparat, nacisnęła przycisk. I nagle zdała sobie sprawę, że to jest to. To, czego brakowało jej przez cały ten czas. Nie klaskania, nie uznania, nie podziwu. To był ten moment. Gdzie jesteś? Uśmiechnęła się. Nie był to zwycięski uśmiech. To nie była radość. Po prostu ciepły. Jak osoba, która w końcu przestała uciekać. Kamera błysnęła na czerwono. Nagrywała. Spojrzała prosto w obiektyw i powiedziała. Tak, byłam kurą znoszącą złote jajka. Ale wiesz, jeśli wychodzisz na czas, nie robią z ciebie zupy.
Drodzy słuchacze, dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Subskrybujcie kanał, umieszczajcie polubienia i piszcie, jak podoba wam się ta historia. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić nowych filmów i do zobaczenia wkrótce.